Cześć, witam was już. Witam was w nowej grze. To naprawdę starej, ale nowej tutaj na tym kanale, tak? I dzisiaj to będzie Train Mechanic. Boże. No tak, Train Mechanic Simulator 2017. Myślałem, że mi się pomyliły, bo mam jeszcze kilka mechaników. I no. Będę starał się, znaczy zobaczymy, jak to się przyjmie, jakkolwiek. Na razie kilka z tego odcinku będzie na pewno, potem zobaczymy. Twoją pierwszą misją będzie prosta naprawa pociągu, dzięki czemu poznasz podstawy gry. Twoim zadaniem będzie naprawa lokomotywy, której uszkodzone zostały sprężyny stalowo-gumowe w przednim wózku jezdnym. Przyjmij. A, dobra, przyjechał do nas. Znaczy przyjechała. No, tak jest prawdopodobnie. Sprężyny. Dokonał przyczynę usterki, wymień część na nową, dochód za zadanie 125. Przewidywany koszt 11 400. Dobra, zobaczymy. Mamy przedni wózek sprawdzać, tak? Przedni. Grałem w to już kiedyś, ale już nie pamiętam. Tylko że ten element to są te. Dobra. Są dobrym. Nie cały wózek, tylko te będą dawać do wymiany i ta. Ta jest w dobrym stanie. Dobrym. To wymontujemy jedno i drugie. No to jest troszeczkę mocniej przymocowane. 22% tylko, więc są słabe. I teraz pytanie, czy ja mogę to jakkolwiek wziąć, naprawić? Mogę naprawić. Szansa powodzenia 100%. Wtedy mi to wszystko wyjdzie taniej, niż jakbym miał kupować nowe. I część jest znowu sprawna. Tak. Tryb montażu. Montujemy te sprężyny. Nowa sprężyna kosztuje 6000. Jak widać. W sensie ta jest naprawiona, to pewnie ma niższy koszt. Ale tu jest wartość 6000, jak jest na 100%.
Dobra. Nawet nie pnięta. Dobrze. No i co? Wyniosło nas to 7000 ponad. Znaczy delikatnie ponad, tak? Takie... No to w sumie to nic takiego. Mamy premię za kompletne wykonanie i mamy premię za niski koszt. Wymienione. Możemy zakończyć zlecenie. No to był właśnie tutorial, którego się nie da pominąć. Chyba. Nie wydaje mi się. A, tutaj już nie możemy. To muszę tutaj przyjść. Maszynista skarży się na niesprawny układ hamulcowy. Odnajdź przyczynę usterki, dokonaj naprawy. Zlecenie jest nieco trudniejsze. Pamiętaj, że każdy rodzaj części naprawia się na innym stole naprawczym. Jeśli nie jesteś w stanie samemu naprawić części, możesz kupić nową ze sklepu, korzystając z tabletu. Dochód. No, spoko. Zaraz zobaczymy, jaki mam na to budżet. Trzy części to będą. Budżet. O, 5700. A na co się tam pan skarżył? Element tylko tu w przednim wózku układ hamulcowy. No to już widzimy co. Na pierwszy rzut oka to będzie zacisk hamulcowy i ramię zacisku hamulcowego na pewno. I tłok? Tak. To będzie raczej wszystko. Tak sądzę. No bo chyba były trzy części, tak? A muszę przewody odłączyć. Muszę podkręcać. Dobra. Dobra. To mamy ogarnięte. Tylko naprawa tego możemy naprawić. Zobaczmy, jak nas... Potrzebujemy czego?
Nie, ale robimy tłoka hydraulicznego, zacisk hamulcowy i ramię zacisku. Części mechaniczne. Zacisk 1500, ramię zacisku 500. Tłok hydrauliczny. Oj, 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 oj. A ten. A jest jaki przewidywany? 5700. To możemy naprawić ramię. Dobrze, jest naprawione. Teraz zostało nam to. To jest 30% szans. 31. Na naprawę tego. A tłok? Też. Czymś muszę zaryzykować. Bo my jesteśmy... Chociaż... Nie wiem, potrzebne będą... Teraz pytanie, ja potrzebuję zacisku chyba, tak? Zacisk 1500. Tłok hydrauliczny 4000. To zaryzykujmy na tym tłoku. Nie udało się. No dobra, to trzeba tłok kupić. Niestety. Trzeba się jakoś odnaleźć teraz. Tłok jest w hydraulice. Do koszyka. To już weźmy tamto. Też ogarnijmy. To wszystko jest w jednym koszyku? Nie. Dobra. Hydraulikę zamawiamy. Koszty nas pieruńsko przerosną. Ale dobra. Premii za to nie będzie. Zacisk. Z zaciskiem możemy próbować jeszcze. Zacisk. Zaryzykujemy tego tysiaczka. A czemu nie? Pewnie się zepsuje. Kiedyś mi się udawało cały czas. Teraz mi się wcale nie udaje. No to muszę zacisk przekupić. To jestem już kompletnie w dupie.
Muszę teraz zacisk kupić. To już przekroczyłem nieźle. Oj. Ale jestem głupi. Zapomniałem. Bo sprawa wygląda tak, że to... Teraz już tego nie zrobię, ale chodzi o to, że żeby to zrobić, to bym musiał po prostu sprzedać te części od razu po zdjęciu, po demontażu. To by mi dało tyle gotówki, ile potrzebuję na nowe. No, na nowe dwie części, tak? Zacisk i tłok. A tak to tylko straciłem. Więc tutaj nasz klient nie będzie zadowolony. A. Tylko nie wiem, czemu mieliśmy minus 5000. A, jeszcze z niezamontowanych tych przewodów. Jest już komplety? O. O, teraz wyskoczyło. Aż mi je rozjaśniło. No ale jest jak widać. Niestety premii za niski koszt nie otrzymaliśmy. Ale bywa czasem i tak. Czasem zadania będą polegały na odnajdywaniu naprawy lokomotyw, które zostały uszkodzone gdzieś na trasach świata gry, a następnie odholowanie ich do właściwych warsztatów i dokonywanie napraw. Do tego celu używać będziesz specjalnego pociągu naprawczego i tak dalej. Dobra. Ale żeby to zrobić, ja muszę wyjść. Tak. Robimy tą lokomotywę, co teraz będzie? Kwadrat D1. Robimy tą lokomotywę i właściwie to będzie tyle na dzisiaj. Czyli jedziemy tu. Dobra. Bo to jest zwrotnicę. Muszę jakoś poustawiać, bo... Dobrze.
Jedziemy odpowiednio. Tak. Musimy jechać do D1. Teraz stój, bo nie jestem pewien, gdzie jest D1. D1, D1, D1. A, czyli dalej jedę tak, jak jechałem. Dobrze. Otóż bardzo dobrze. No, północ. Teraz muszę tutaj nie iść, no. Lotnica przeskakuje i jedziemy dalej. Bo on jest w kwadracie D1. Ta lokomotywa w sensie. Chwila. Dalej będzie prosto? Będzie prosto. Bo będę musiał chyba skręcić. Będę musiał chyba przełączyć. No, będę musiał tą lotnicę i tak przerzucić. Wydaje mi się, że będzie po tej stronie. Tak mi się tylko wydaje, ale nie jestem pewien. Nie? Jest tam? Ja dobrze jadę. Właściwie. Nie no, dobrze jadę chyba. Dobra. Mamy to. A, tylko do odholowania pociągów spalinowych, czyli jedziemy tą samą trasą, którą tu przyjechaliśmy. A, albo jednak nie. Pojedziemy tędy. Kręcimy sobie tutaj, no to tak jak tu prowadzi. Dobra. Jakoś sobie poradzimy. Dobra, na razie jedziemy cały czas prosto. Nie pamiętam, czy w tej grze da się wykoleić, więc trochę się tego boję. Ale chyba nie. Patrząc na to, jak jadę. Zresztą nie miałem żadnego ostrzeżenia, żeby tego nie robić. Ja się tak nie jeździ ostro. Dobrze, jedziemy. Póki co jedziemy bardzo dobrze, to jakiś zamek jest.
Dobrze. Nie ma wyjścia, musi być ten. Lotnica. No i tu troszeczkę zwolnijmy. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko boczna stacja. No i bym wpadł w pociąg. <laughs> Aczkolwiek chyba nie mogę tutaj zjechać teraz. No. Idziemy tu. Tak. No i tu już jak prowadzi. No i do zajezdni. Zwolnijmy. Nie rozbić, nie rozbijemy się, ale cóż. Dobra. Tutaj do naprawy. Zobaczymy, co tam jest do zrobienia. Do zrobienia. Ojej już. Tak jak się spodziewaliśmy, problem okazało się uszkodzenie przekładni napędowej w wózku jezdnym. Dokona ich demontażu oraz wymiany. W jednym wózku jezdnym czy dwóch? O, tutaj jest. Widzę dwie. A mamy ile? No dwie. To tutaj tylko. Demontaż trzeba demontażu trzeba dokonać. Tylko że żeby demontażu tego dokonać, to trzeba tutaj. Dobra. To. To. Mamy to. Nie tu. Tylko tu. Uuu, tu nawet nie ma co. Nie ma co próbować nawet. Jaki jest koszt przewidywany? 57 400. Musimy niestety te przekładnie wykupić. Nie. Razy 2, 92 tysiące nam wychodzi.
A w jakiej cenie mogę sprzedać te graty, które mam? Nie takiej dużej. Pewnie jeszcze sobie przypomnę, jak tutaj dokładnie powinienem to robić, ale na razie to robię tak, jak pamiętam. To by było tyle, prawda? Te 2000 się nie zmieściłem. Bo bym wtedy musiał ryzykować naprawę tutaj robić u siebie. Tylko 2% czy ileś tam, czy 5, czy nie wiem ile. Tak czy siak liczba jednocyfrowa, no to bez szans, że mi się to uda. No to zakończmy zlecenie. Jak będziemy mieć lepsze zdolności i tak dalej, to już nie mówię. No to cóż. Właściwie to koniec już. Na dziś właściwie. Tutaj mamy ogółem z warsztat tak do hydrauliki, tutaj do mechaniki, tu do elektryki. Tutaj będą się też pojawiać te pociągi elektryczne i tak dalej. Więc wszystko koks, spoks. Da się tu? Da się? Da się. Do kanału też się da wpaść. Dobra, dzięki za obejrzenie. I otóż o czym nigdy nie mówiłem. Czyli kto chce z własnej woli może zostawić subskrypcję. Cześć i na razie.